Kotboy! Sowella!
Gekson!
Już czas!
Tak pędzi przez mrok, żeby ratować świat. Bohaterowie, tak mocny to skład.
Mocny skład, bo to mocny skład. Mocny skład, bo to mocny skład. Nie śpimy. Wychodzimy. Walczymy.
Mam powiedzieć, że coś robimy?
Mocny skład, bo to mocny skład. Mocny skład, bo to mocny skład. Pidżamersi!
Pidżamersi.
Ulubiony kamień Geksona.
Dlaczego wracamy dzisiaj do muzeum? Widzieliśmy już wystawę magnetycznych kamieni.
To prawda, ale zostawiłem tam gdzieś mój ulubiony kamyk. Muszę go mieć przy sobie.
Spokojnie, Greg. Robiłem zdjęcia, pamiętasz? Może go znajdziemy.
Jest tutaj! Odłożyłem go, kiedy robiłeś to zdjęcie i zapomniałem go wziąć.
A dlaczego ten twój kamień jest taki wyjątkowy? Dostałeś go w prezencie?
Tak, podarował mi go mój wujek. To jest unikatowy kamień prosto z księżyca. Dlatego jest super. Od dnia, gdy go dostałem, zawsze noszę go przy sobie.
Chodźmy po niego. Wow, jak to się tutaj znalazło?
To wszystko jest wielkie i bardzo dużo waży.
Jak ja mam się dostać do środka?
Muzeum jest zamknięte.
A?
Wygląda na to, że wszystkie magnetyczne kamienie zostały w nocy skradzione.
O nie! To znaczy, że mój ulubiony kamyk też zniknął z całą resztą.
Tylko kto chciałby kraść z muzeum magnetyczne kamienie?
Być może był to ktoś, kto posiada już własny magnes, jak Luno magnes. To z pewnością Luna.
Oczywiście!
Pidżamersi świat ratujmy!
Nową zagadkę rozszyfrujmy!
Nową zagadkę rozszyfrujmy!
Nadeszła już noc. Nasza drużyna dzielnych bohaterów gotowa jest zmierzyć się z wszelkimi złoczyńcami, którzy jak zwykle chcą zepsuć wszystkim dzień. A Maja to teraz...
Sowella!
Tak!
Greg to teraz...
Gekson!
Tak!
Connor to teraz...
Hot Boy!
Czyli pidżamersi!
Czyli Pidżamersi.
Ruszajmy! Im szybciej uda nam się odnaleźć Lunę, tym szybciej odzyskam mój ulubiony kamyk do Sowelotu!
O, co się dzieje, Sowello?
Wygląda na to, że pole magnetyczne zakłóca urządzenia w Sowellocie. Lepiej zejdę z tego kursu.
Nie! Jeśli powoduje to Luno Magnes, to na pewno zaprowadzi mnie do kamyka.
Musimy znaleźć wszystkie kamienie, Gekson. Postaraj się, Sowello.
Jasne, ale mocno się trzymajcie, bo ten ląd może nam zwichrzyć piórka. Aaa! Luna utrzymuje cały pociąg? Wcześniej nie unosiła niczego tak ciężkiego. Musimy sprawdzić, jak ona to robi.
Ale frajda! Mój ultramagnes jest teraz najsilniejszy na świecie. Na tyle, że mogę przyciągnąć do siebie co tylko zechcę.
Sowi wzrok! Teraz rozumiem. Luna użyła tych magnetycznych kamieni, żeby jej magnes był mega potężny.
Ale czy ma też mój kamyk?
Chyba tak. Muszę odebrać jej lunomagnes. Opuszczam sobie szpony.
Chwila! Nie rób tak! A co jeśli one rozbiją mój kamyk? Super Gecko Chwyt!
Gekson, twój kamyk nie jest ważniejszy od naszego bezpieczeństwa. Wracaj tu!
Dzięki Super Gecko Chwytowi jestem bezpieczny. Złapię Lunomagnes, jak będziemy przelatywać obok.
Okej, Gekson. Przynajmniej spróbujmy podlecieć do niej jak najciszej. Może uda się ją zaskoczyć.
Słuchaj, Luno! Wzięłaś sobie coś, co należy do mnie.
Ha? Wygląda na to, że mamy towarzystwo. Luno Magnesie, złap ten pidżak kluski!
Gekson, wszystko zepsułeś!
Przepraszam. Zezłościłem się, że Luna zabrała mi mój ulubiony kamyk.
Gekson, kamyk to tylko rzecz. Misja jest o wiele ważniejsza.
Przecież musimy odzyskać wszystkie kamienie, pamiętasz? I zatrzymać ten jej turbomagnes, zanim...
A, wpadnij! Ha! Wy pidża śledzie nigdy w życiu nie poradzicie sobie z moim ultramagnesem. A macie!
Super Gecko kamuflaż!
O! Tak! A?
O! Gekson, gdzie jesteś? Potrzebujemy cię! Gekson!
Ha! Mam cię!
Trzmy!
Odczep Żeńcie się!
Gekson, wszystko gra?
Tak! Musisz oddać nam te skradzione magnetyczne kamienie. Przynajmniej oddaj mi mój ulubiony kamyk. To ten jasny o tam.
Mam oddać moc, dzięki której dostanę co chcę? Nie ma mowy!
On jest dla mnie wyjątkowy.
Ech, wyjątkowy? W jakim sensie jest wyjątkowy?
Tak po prostu. Proszę, on tu doleciał prosto z księżyca.
Z księżyca? To dopiero pomysł.
Co? Co masz na myśli?
To proste, mały koteczku. Po co mam zadowalać się drobnostkami, skoro mogę ściągnąć tu cały księżyc i mieć go tylko dla siebie? Dzięki, zieloniasty!
Nie! Czekaj, nie możesz! To bezsensowne i bardzo niebezpieczne!
Nieważne, chcę mieć swój księżyc!
Bardzo was przepraszam. Ja wcale nie chciałem jej tego podpowiedzieć. Wypsnęło mi się.
Już dobrze, Gekson, ale musimy ją powstrzymać.
Latanie sowelotem jest zbyt ryzykowne. Może go znowu złapać swoim turbomagnesem.
Spokojnie, ja mam już pidża plan, ale musisz wykonać swoją część, Gekson, zamiast biegać za swoim kamykiem.
Robi się, Kotboy!
Okej, jest nas trójka i trzy sprawy, którymi trzeba się zająć, czyli Luną, jej magnesem i jej ćmami. Dlatego zrobimy tak.
Ha, ha, ha! To jest to! Najlepsza rzecz na świecie! W całości dla mnie! Luno Magnesie, ściągnij tutaj księżyc! Tak! Dzięki ultramagnesowi będziesz zaraz mój! Tylko mój!
Nie jeśli pidżamersi ci przeszkodzą.
Ech! Ech! Moje kamienie! Ćmy! Zajmijcie się tymi pidża-śledziami!
Nie tak szybko, ćmy! Są już w pudełku, a skoro Sowella zajmuje się teraz Luną, to weź jej magnes, Gekson.
Mój kamyk!
Ale Gekson, to tylko kamień! Łap magnes! Musisz go złapać!
Oj, ale on jest tak blisko.
Luno Desko, leć! Mały zieloniasty rzeczywiście uwielbia swój kamyk, ale to tylko okruszek księżyca, a ja chcę go w całości. W sumie to mi pomogłeś. Wszystko dla jednego kamyka. Teraz już mnie nie powstrzymasz, zieloniasty. Dalej, Magnesie, ściągnij tu księżyc!
No śliskie śledzie, to prawda. Naraziłem całą naszą misję dla zwyczajnej rzeczy. Czas być bohaterem! Sio! Zmykać, już!
Ach, dzięki, Gekson.
Ale co teraz zrobimy?
Wiem, jak możemy zatrzymać Lunę. Muszę tylko celnie rzucić moim wyjątkowym kamykiem.
Hej! Co się dzieje? Mówiłam, że mój lunomagnes ma ściągnąć księżyc!
I to robi, ale tylko kawałek księżyca. Mój wyjątkowy kamień.
Super pomysł, Gekson!
Nie na długo, zielony gremlinie!
Super sowi wiatr!
Hej!
Szybko, dopóki Luna jest zajęta, zabierzmy jej resztę magnetycznych kamyków. Super kotosko! Mam go!
Przestańcie! Wy złodzieje kamyków! A? A? Nie! One są moje! Wszystkie moje! A! Mam go!
Mamy już wszystkie kamyki. Twój magnes nie jest już wystarczająco silny, żeby ściągnąć księżyc.
Ha, ale i tak może zrobić coś takiego!
Za to ja jestem silny i mogę zrobić to! Super Gecko siła! Wracaj już do siebie, Luno!
Zapłacicie mi za to!
Już! Księżyc znowu jest tam, gdzie być powinien.
A bez tych kamieni Lunomagnes nie jest wystarczająco silny, żeby go znowu poruszyć.
Poświęcenie ulubionego kamyka wymagało dużej odwagi. Wszystko gra?
Tak, ale jak na razie mamy przed sobą mnóstwo sprzątania. Przed muzeum nadal stoi cały pociąg i wielgaśna rakieta.
Ale zrobimy to razem. Pidżamersi, możemy świętować!
Świat
Świat znowu
Znowu udało się
znowu udało się uratować!
udało się uratować!
uratować!
Czemu wróciliśmy do muzeum?
Przyszliśmy tu, żeby kupić ci nową rakietę w sklepie z pamiątkami.
Nie będzie aż tak wyjątkowa jak twój kamyk, ale...
O, dzięki. Wcale nie muszę mieć wyjątkowego kamyka. To jest tylko rzecz, a rzeczy nie są aż takie ważne. Chociaż ten kamyk naprawdę był dosyć niezwykły. Pomógł nam uratować ten dzień. Być może powinienem znaleźć sobie nowy. A może i nie. Albo może tak? Chyba jednak nie.
Dobrze, że decydowanie nie jest jedną z twoich specjalnych umiejętności.
Tak, bo nigdy byśmy niczego nie zrobili.
<laughs>